Sylwia Jarmuż, witam Państwa serdecznie w rozmowie dnia. Zima nam się ostatnio daje we znaki, więc postanowiliśmy tym razem porozmawiać o czymś, co mamy nadzieję trochę Państwa rozgrzeje. Ze mną w studiu Michał Łęcki z grupy Addicted to Fun, organizator wyścigu autostopem, który od kilku lat odbywa się w majówkę, i Anna Gajewy, jedna z uczestniczek zeszłorocznego wyścigu.
Witam.
Witam Was serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wenecja, Amsterdam i Budapeszt to były mety wyścigu w poprzednich latach, a w tym roku ogłosiliście właśnie, że będziecie się ścigać do...
Do Makarskiej w Chorwacji. Właśnie w ostatni piątek podczas integracji uczestników wyścigu, ponieważ majówkę zaczęliśmy już w styczniu, podczas koncertu Górala ogłosiliśmy, że właśnie jedziemy do słonecznej Chorwacji. Także mam nadzieję, że uczestnikom przypadnie do gustu tegoroczna destynacja.
To słońce, to ciepło zadecydowało o tym, że to Chorwacja, czy były jeszcze jakieś inne względy?
To znaczy od jakiegoś czasu już zastanawialiśmy się, czy nie warto zmienić właśnie dużego miasta, bo do tej pory, tak jak pani powiedziała, była Wenecja, Amsterdam, Budapeszt, na jednak miejsce z plażą, gdzie jest trochę cieplej. I uznaliśmy, że to jest najlepszy moment, żeby pójść w tę stronę.
Spotykamy się właśnie teraz nie tylko dlatego, że właśnie ogłoszono, dokąd będą się ścigać uczestnicy, ale też dlatego, że zbliża się termin, kiedy będzie można się do udziału w tym wyścigu zapisać. 31 stycznia ruszają zapisy. Jak to zrobić?
Tak, 31 stycznia, dokładnie o godzinie 18, warto wejść na stronę wyścigautostopem.pl. Tam będzie zakładka Zgłoś się. Nie polecałbym zwlekać, ponieważ z doświadczenia wiemy, że miejsca się szybko rozchodzą i nie chciałbym tutaj, żeby ktoś potem się zawiódł, że nie zdążył się zapisać.
To doświadczenie w zeszłym roku pokazało, że w ciągu jakiego czasu?
Tak, w pierwszy dzień zapisało się już 500 osób. To było w zeszłym roku do Budapesztu, ale 2 lata temu do Amsterdamu, jak mieliśmy 600 miejsc też, miejsca się skończyły bardzo szybko i naprawdę nie jest przyjemnie odpowiadać potem na maile, że niestety, ale nie jesteśmy w stanie już przyjąć większej liczby zgłoszeń.
Co takiego jest w tym wyścigu, a może w samym ściganiu się, że tyle osób chce wziąć udział w tej zabawie?
Przede wszystkim ja bardzo obawiałam się wziąć udział w wyścigu autostopem. Miałam jechać ze swoją dobrą koleżanką, niestety zrezygnowała poprzez sesję. Pojechałam z kolegą, o którym tak naprawdę nic nie wiedziałam. Złapałam 11 autostopów. Byli to przeróżni ludzie. Jechałam z panem od tira, jechałam z zwykłą osobówką, z rodziną, z parą w moim wieku, czyli w wieku od 18 do 25 lat. Z księdzem. Było naprawdę bardzo dużo przygód.
Najlepszą moją akcją z kolegą był przejazd przez Boboszów. Spotkaliśmy rolnika, który powiedział nam, że auta przejeżdżają przez tą wieś raz na 3 godziny. Tak więc mój kolega stwierdził, że przejdziemy 10 km do stacji benzynowej, rozłożymy sobie namiot i przeczekamy noc. Ja byłam na tyle załamana, że poszłam po 2 godzinach pojawiło się auto, poszłam do kierowcy, wręcz błagałam go, żeby nas wziął i zawiózł za granicę, przewiózł nas przez granicę. I tak naprawdę ten moment, kiedy przejeżdżaliśmy granicę, był czymś cudownym, był naprawdę czymś cudownym. To było
Po tym oczekiwaniu.
po tym oczekiwaniu dokładnie, to było coś takiego, że już wiedzieliśmy, że na pewno osiągniemy ten cel i dojedziemy do samego Budapesztu i będziemy się ze wszystkimi bawić razem.
A którzy byliście na mecie?
Z tego, co pamiętam, jako 146 para, tak.
Mhm. Czyli po jakim czasie dotarliście?
Dojechaliśmy po 2 dniach, po niecałych 2 dniach.
Ten wynik ma znaczenie, to już jest tylko zabawa.
Dla mnie nie było znaczenia, dla mnie to było, ja miałam w głowie tylko zabawę. Tak naprawdę jestem pierwszą osobą u siebie w rodzinie, która podjęła się takiego wyzwania. I dla mnie było, nie zazdrościłam dziewczynom, które złapały stopa w samym Poznaniu i dojechały bezpośrednio do Budapesztu. Dlatego, że nie doznały tego, czego my doznaliśmy. Poznaliśmy wielu przeróżnych ludzi, wiele charakterów, z niektórymi naprawdę mamy do dzisiaj kontakt. Wielu ludzi nam kibicowało, robiliśmy sobie z nimi zdjęcia, braliśmy od nich numery telefonów, dzwonili do nas, pytali, pisali SMS-y, gdzie jesteśmy, jak nam idzie, na jakim etapie. No naprawdę to przeżycie było coś niesamowitego. Dlatego też w tym roku podjęłam właśnie z kolegą decyzję, że też jedziemy do Chorwacji i mamy nadzieję, że będzie tak samo, a nawet lepiej.
Ta opowieść przypomina o jednym ważnym warunku, takim, że ścigamy się w parach, tak? Czy trzeba tę parę już mieć w momencie zapisywania się, czy można sobie jeszcze dobierać później partnerów do tej podróży?
Tak, trzeba w parach i podczas zapisów już się zapisujemy w parach, z tym, że my ułatwiamy tam możliwość, że jeżeli ktoś będzie chciał tą parę zmienić albo właśnie drugą osobę dopisać później, to będzie faktycznie taka możliwość później. Ważne, żeby sobie to miejsce zarezerwować. Jeżeli chodzi właśnie o nasze zasady, to są bardzo proste. Oprócz tego, że trzeba w parach jeździć, to jak sama nazwa mówi, poruszamy się tylko autostopem. Wyjątkiem są duże miasta, gdzie można poruszać się komunikacją. I ważna kwestia, o której Ania powiedziała, nazwę mamy wyścig autostopem, ale wyścig to jest tylko z nazwy. Tak jak Ania powiedziała, najważniejsza jest dobra zabawa, bo to, kto dojedzie pierwszy na metę, to jest tylko i wyłącznie szczęście, a tu chodzi o to, żeby mieć przygody na całe życie.
Co chciałabym tylko dodać jeszcze, super, to co mi się bardzo też podobało, to jaki miałam kontakt z ludźmi. Dzięki temu, że tak naprawdę łapałam tyle stopów, Poznałam też ludzi, którzy z nami jechali, którzy brali z nami udział w autostopie do Budapesztu. Co miłym zaskoczeniem było na przykład, jak siedzieliśmy we Wrocławiu, z 50 osób na jednej stacji, każdy próbował złapać stopa, w pewnym momencie po prostu usiedliśmy, zaczęliśmy razem pić, jeść, tak dokładnie. To naprawdę super łączy ludzi, naprawdę polecam ludziom, którzy boją się otworzyć na świat. To jest zdecydowanie to.
A czy są jakieś taktyki, które już zostały przez Was sprawdzone w trakcie tych trzech wyścigów i wiadomo, że one się sprawdzają, że to ułatwia złapanie stopa? Bo mam wrażenie, że chyba nie jest z tym tak łatwo teraz. Gdzieś tam pojawia się lęk również ze strony tych, którzy mają nas podwieźć, że a może to właśnie jacyś szaleńcy w dziwnych przebraniach, bo dodajmy, że przecież niektórzy ścigają się w przebraniach.
Znaczy, my mieliśmy taką zasadę, ja jadąc do Budapesztu, jechałam ze swoim kolegą, wracając poznałam parę, chłopaka i dziewczynę, stwierdziliśmy, że wracamy w czwórkę i nie rozdzielamy się na całej trasie. Wracaliśmy do domu 3 dni i naszą zasadą było pisanie na przykład na kartonach, za granicą oczywiście, chociażby 1 kilometr. Albo na przykład rysowaliśmy różne znaki markerami, więc to był taki nasz znak rozpoznawczy i wydaje mi się, że dzięki temu ludzie zatrzymywali się i nas chętnie brali. Byliśmy tacy inni niż reszta.
No właśnie tutaj to, o czym Ania mówi, tych sposobów jest pełno. Wystarczy być kreatywnym, bo najważniejszy jest uśmiech przede wszystkim w łapaniu stopa. Jeżeli ktoś jest uśmiechnięty, to już powinno prędzej czy później wystarczyć. Ale potem można brnąć dalej i starać się być właśnie bardziej kreatywnym, zabawnym. Od pisania różnych rzeczy na kartonach. Mój kolega, który stopem dojechał do Korei Południowej, co chwilę sobie pisał na kartonie, że jedzie na obiad do babci i podobno bardzo dobrze działało. Tak jak pani już zaczynała nawiązywać, po przebrania, tak? Bardzo, bardzo dużo osób podczas wyścigu jedzie przebranych za zwierzęta, za księdza, za więźniów, cokolwiek przyjdzie do głowy. I my też wspieramy te działania i podczas startu wyścigu zawsze ogłaszamy, rozwiązujemy konkurs na najlepsze przebrania. Są naprawdę bardzo ciekawe.
Dopytywaliśmy w zeszłym roku uczestników tuż przed startem wyścigu, jak to jest, czy te przebrania są z nimi przez całą trasę, czy tylko na ten początek, bo niektóre były dość egzotyczne i zastanawialiśmy się, czy nie utrudniają przypadkiem chociażby wsiadania do samochodu. Jeśli ktoś wlecze za sobą kulę, no to można tutaj mieć jakiś problem z tym. Jak to wygląda?
Myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna i też mamy koleżankę, która jechała w przebraniu Supermana i była w tym przebraniu Supermana do samego końca eventów na mecie, także jak kto woli. No myślę, że większość jedzie jednak w przebraniach przez całą trasę, no a potem na mecie to już jak ich poniesie impreza.
No właśnie, bo to nie tylko wyścig, to także to wszystko, co się dzieje na mecie. W tym roku po przybyciu na metę będziecie tam wyjątkowo długo, bo aż do 8 maja zostaną uczestnicy w Makarskiej. Co tam się będzie działo? Jakie atrakcje na nich czekają?
Tak, start wyścigu jest w sobotę 30 kwietnia, a całość będzie działa się do 8 maja, do niedzieli, czyli możemy przypuszczać, że większość uczestników, oprócz tych pierwszych, którzy przyjadą w niedzielę, większość dojedzie poniedziałek, wtorek, także prawie, prawie cały tydzień przed nami. Na mecie będzie bardzo dużo, bardzo dużo eventów w różnych kierunkach, od jakichś prelekcji podróżniczych, po już typowo eventowe, takie turnieje sportowe, jakieś towarzyskie imprezy i koncerty. Właśnie dogadujemy ciekawe, myślę, ciekawe gwiazdy, także będzie się działo.
Będziemy szczegóły jeszcze zdradzać, jak zacznie się zbliżać termin majówki. To jeszcze raz przypomnijmy zapisy.
31 stycznia strona www.wyścigautostopem.pl i 30 kwietnia ruszamy.
I tam na tejże stronie wspomnianej również pakiet informacji dotyczących organizacji.
Tak, wszystko można się dowiedzieć na stronie www.wyścigautostopem.pl.
No to może to jakiś pomysł, proszę Państwa, na ciekawe spędzenie majówki. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moimi i Państwa gośćmi byli pan Michał Łęcki z grupy Addicted to Fun, organizator wyścigu do Makarskiej, oraz pani Anna Gajewy, uczestniczka jednego z poprzednich wyścigów i jak rozumiem tegorocznego
Dziękuję.
Dokładnie.
również będzie pani uczestniczką.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za rozmowę, dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnej rozmowie dnia.